Imię?
Anna.
Nazwisko?
Kowalska.
Kowalska. Urodzona?
Tak. No co, no jestem urodzona, nie?
No, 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 no to sobie pani poszalała. Prawo jazdy i dowód rejestracyjny poproszę.
Wy panowie zacznijcie lepiej ze sobą współpracować. Dopiero co wczoraj mi je odebraliście. A dzisiaj pan chce, żebym je pokazała.
No, no, za brak gaśnicy to już będzie jeden mandacik. A trójkącik. Jest!
Nie? No dopiero co wczoraj zgoliłam, no.
Tak, tak, proszę pani, za to wykroczenie w dniu dzisiejszym zostanie pani ukarana mandatem w wysokości 500 zł i 8 punktów.
A po co mi te punkty?
Uzbiera pani jeszcze 16 i będzie sobie pani mogła kupić rower. Przekroczenie prędkości, do tego jeszcze jazda bez kasku. Czy pani wie, zna takie słowo jak bezpieczeństwo?
Tak? Proszę sobie zrzucić czapkę i kask z 10. piętra. Zobaczymy, co ocaleje.
A więc jeszcze raz. Nadal twierdzi pani, że to było samobójstwo?
No oczywiście, że tak. To było samobójstwo.
W takim razie jest pani w stanie mi wytłumaczyć, w jaki sposób pani mąż był w stanie sam do siebie strzelić z łuku? Mam nadzieję, że pani wie, co panią czeka za składanie fałszywych zeznań.
Wiem. Szef mi już mówił. Futro z norek i 2000 dolarów.